Nie wiem, jakie macie widelce w domu, ja mam takie właśnie. Bardzo trudno się nim je. Elo! Potężne koty Lost Kitties wracają na kanał Paweł Malinowski. Co? Koty wracają na kanał Paweł Malinowski? Dokładnie tak, wiem, że wszyscy czekali na ten wielki powrót i wreszcie nadszedł ten dzień. A dlaczego? Bo znalazłem koty w jajkach? Myślałem, że to kurczaki są w jajkach i kury, a nie koty, ale skoro są, musimy je otworzyć. No, no musimy, prawda? Każdy fan słodkich kotów Lost Kitties zostawia pod tym filmem łapę w górę ze swojego telefonu, z komputera i z telefonu pieska i z, i z telefonu siostry, ze wszystkich telefonów. Dlatego, że musi być pięćdziesiąt tysięcy łapek w górę, a, abym znowu nagrał Lost Kitties, a ty jeszcze musisz napisać mi w komentarzu, którą serię mam otworzyć, bo już, już teraz otworzyłem wszystkie, więc napisz, która jest najfajniejsza według ciebie, to ją otworzę znowu, ok? I pamiętaj o subskrypcji, żeby nie przegapić tego odcinka. A może ktoś z was otwierał już koty uwięzione w jajkach? Hmm, jeśli tak, to podziel się w komentarzu, co tam ci wypadło. A film sponsoruje brązowa glinka z Lost Kitties. Zaczynajmy! Zacznę oczywiście od Lost Kitties jajko, bo jest to coś, co widziałem pierwszy raz. W ogóle zobaczcie, ten kot jest taki brokatowy jak na dużym mleku którejś serii, nie pamiętam. I jeszcze tutaj zauważyłem, że tej glinki jest aż dziewięćdziesiąt osiem gram, a tutaj tylko osiemdziesiąt cztery. Czyli zaraz wyleje się bogactwo z tego jajka. Nie wiem, czy będę miał jakieś nowe pomysły na to, co zbuduję z glinki. Jest brązowa, to jest, to jest dosyć rzadka. Naklejkę odkładamy na później, więc jeśli ty masz jakiś pomysł na to, co mogę wybudować z tej pięknej jajkowej glinki, to pisz w komentarzu. I w ogóle mi się wydaje, że to jest seria wielkanocna, tylko dlaczego nic o tym nie wiedziałem? I co trafiłem? Patrzcie, pierwszy kot i piękny brokatowy ten z kanapką na głowę. Co ma na głowie tosta? To kot tost. Ej, mi się wydaje, że to będą takie same, jakie były już wcześniej, ale w nowej odsłonie, czyli brokatowej odsłonie. Zobaczmy, jak kot wygląda na naklejce. No tutaj nie ma brokatu, chyba nas troszeczkę oszukują. A teraz pomyślę, co mogę zrobić z glinki. Kocie, co byś chciał, żebym zbudował ci z glinki?
Toster!
Nie, nie mogę ci zbudować tostera, toster jest za trudny. Ej, jeszcze... O kurczaki! Zapomniałem o tym, że w Lost Kitties jeszcze jest artefakt. Nie wolno zapominać o artefaktach, to bardzo ważna sprawa. Tutaj mamy saksofon i taki bączek, czyli ten kot chyba lubi puszczać bączki. Ja mu chyba zbuduję głośnik z tej glinki, a ty napisz, jak mógłby nazywać się saksofonista, który lubi puszczać bąki, w sensie bączki, o, o taką zabawkę. Teraz wezmę różowe, różowe i tym razem po otwarciu jajka zajrzymy do ulotki. O, tu jest ulotka. I instrukcja, instrukcja, żeby nie jeść glinki. Pamiętajcie, żeby nie jeść tej glinki. O, otwieraj się. I wiecie, co jest jeszcze śmieszne? Śmieszne jest jeszcze to, że te jajka w środku nie mają takiego wzo- wzo- wzorzystego wzorku, wzorka, wzoru, tylko są zwykłe. Czyli oni tę glinkę musieli wzory jej robić jeszcze w, w Chinach albo gdzieś indziej, nie wiem skąd one są. Tutaj jest naklejka na potem i jest jakaś pomarańczowa glinka. Czy ona jest brokatowa? Nie, tylko mi się wydawało. Rozbijmy to jajko, zobaczmy jak, co jest w środku. Czy to będzie pisklak? Jakiś kot pisklak? Pi, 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 pi. Chyba słyszę pisklaka, to jest chyba kot pisklak. Nie no, żartuję, nie ma kotów pisklaków. Chociaż może wszystko jest możliwe. Jest hamburgier oraz... Mmm, deska. Nie, to jest puszka z sardynkami, tak. To może być jakiś kot obżartuch. Szybko, muszę to zobaczyć. I chyba nawet wiem, co mu zrobię z tej glinki. Chyba nawet wiem. No i proszę was, trzymajcie mocno kciuki, aby nie trafiła mi się dzisiaj żadna powtórka. To byłbym mega zadowolony. I co to jest? To nie jest kot obżartuch, to jest kot, który zawsze spada na cztery łapy. Zobaczcie. Co można by mu z tego zrobić? Hmm, chciałem zrobić talerz, ale, ale nie, bo to nie jest kot obżartuch. Może zrobię mu z tego dywan, w który może się zawinąć i schować, o, taki jakby naleśnik. No niezbyt to kreatywne, dlatego jak masz jakiś pomysł, to mi napisz. To ja im wtedy tą glinkę y, rozmiękczę i jeszcze raz coś zbuduję z niej. Ale o, może coś takiego. Taki samochód. Wiem, że trochę dziwny ten samochód, nie ma kierownicy, ale jest spoko, patrzcie. Oj, i chyba się zepsuł samochód. Nieważne, zobaczmy na naklejkę, a potem na ulotkę. Co on tutaj robi? Spada albo skacze, nie wiem, a może tak ta naklejka powinna być. Jest dosyć ładna. Zobaczmy, co na ulotce będziemy mogli zobaczyć, jakieś ciekawostki tutaj. Najpierw plakat. Tak, dobrze myślałem. Jest to wersja wielkanocna, no dlaczego nie wiedziałem o tym? Dlaczego? Zobaczmy, ile ich jest do zebrania. Tak jak powiedziałem, są to koty z serii, które już były, ale w wydaniu wielkanocnym, brokatowym. Mm, muszę mieć kota kibelek, błagam, trzymajcie kciuki, zostawcie łapkę w górę, muszę mieć kota kibelka. Albo z tej pięknej pomarańczowej glinki nie będę na razie nic lepił, bo ona jak się utwardzi, to już nic z niej nie zrobię. Na razie ją schowam i poczekam na wasze pomysły, bo jeszcze pomarańczowego kolorku gliny nie miałem. Teraz dla odmiany sobie łyknę pierwszą serię, od której wszystko się zaczęło. Napiszcie, czy oglądaliście wszystkie filmy o Lost Kitties. Mam nadzieję, że tak. I jeśli pamiętacie, który odcinek śmieszył was najbardziej, to dajcie znać. O ja! Różowa glinka, ona chyba była hmm, albo środkowa, albo najrzadsza. W sumie to sam nie pamiętam, bo naprawdę, naprawdę mam bardzo słabą pamięć. Bardzo. Mega hiper słabą. Mega bym się jarał, jakbym trafił w pierwszej serii jakiegoś kota, którego jeszcze nie miałem. Trzymamy teraz wszyscy mocno, nie wiem, tak palce skrzyżowane, czy, czy stopa do góry, nie wiem, co tam się robi. Jest tutaj banan albo żółta kiełbacha. A może to jest jakiś ogórek? Nieważne. I łyżka, tak jakby łyżka do lodów, ale no kiełbasa i lody średnio się komponują. No, no nie powiecie, że żebyście zjedli takie połączenie. A może chodzi o lody o smaku kiełbachy? Mam nadzieję, że nie. Fuj! Jak coś takiego w ogóle można by wymyślić? I ja nie mogę, jest to kot, którego miałem. Miałem go, ale ej, czy on wam przypomina tego? To jest ten, ale beka, tylko w innej pozie. Czadersko. I tutaj jest ten stempel, o którym <laughs> zawsze zapominałem. A teraz zrobię stempel, zrobię.
O, jaki stempel! Piękny stempel. Zrobię mu... Ja nie wiem, co mogę mu zrobić, naprawdę nie wiem. Czapkę mu zrobię. O, jest to piękna czapka dla kota w kubku. Nie uważacie, że jest przepiękna? Mam nadzieję, że uważacie, że jest piękna.
Jest paskudna, Paweł, co to jest? Zdejm to! To nie jest żadna czapka, on ci po prostu przyłożył do głowy glinkę. Ciąg, ciąg, ciąg. Uuuu.
A tak wygląda on na naklejce. No, pięknie wygląda. Mam nadzieję, że zauważyliście, jak ładnie wygląda. Nie, no dobra, oskubię to trochę, bo nic tam nie było widać. A, jest to kot, który je śniadanie. Widzicie? Jednak je kiełbę. Tutaj macie kiełbę, a tutaj macie łyżkę, ale kiełby nie je się łyżką. O co chodzi? Może powinienem mu zbudować wielki widelec. Nie wiem, jakie macie widelce w domu, ja mam takie właśnie. Bardzo trudno się nim je. Mam nadzieję, że kot sobie poradzi teraz. Masz, je, je, jedz swoje śniadanie.
Dzięki, Paweł. Cink, ciąg, ciąg.
Który teraz? Niebieski czy żółty? Niebieski czy żółty? Może wezmę niebieski. Niebieski to kolor nadziei, a jeśli będzie pod tym filmem, słuchajcie, trzydzieści tysięcy łapek w górę, to nagrywam film moja cała kolekcja Lost Kitties i wezmę wszystkie, wszystkie figurki, jakie do tej pory udało mi się zdobyć i zrobię o nich piękny film. Zobaczmy, czy będzie piękna figurka w tym jajku. Mam nadzieję, że uda mi się trafić dzisiaj tego kota. Zobaczcie, jak on śmiesznie się patrzy. To prawda, ale czy bardzo śmiesznie będzie się on patrzył z tego jajka? O tym przekonamy się już za trzy, dwa, jeden. No myślałem, że się rozbije jajko, przecież to jajko jest. Nie chcę się rozbić. Może rozetnę to. Nie, bo... Nie, no to był głupi pomysł, bo mógłbym figurkę uszkodzić. Ale patrzcie, ale beka, można to przepołowić. W takim razie temu kotu zostawię to jajko jako jego taką skrytkę. To jajko zastygnie, zrobi się mega, mega twarde i to będzie właśnie budowla tego kota. Albo nawet je tak, o, o tak przymknę trochę. Jakiś dziwny artefakt, zobaczcie, to wygląda jak, nie wiem, ej, ja obstawiam, że będzie tutaj albo krzesło, albo laptop, ale krzesło ma nogi, więc to będzie raczej laptop. I zgadnąłem, zgadłem, zgadłem, udało się. A oprócz laptopa jest deskorolka. Mi bardziej się podoba laptop, bo deskorolek już pełno mam, a takiego kozackiego laptopa nie mam. Nawet ten kot informatyk, kto pamięta kota informatyka, nie miał laptopa, tylko miał myszkę jako akces, jako, jako artefakt. Sprawdźmy teraz, czy to jest kot informatyk dwa zero. Uwaga! Czy to kot informatyk dwa zero? Nie, to jest kot zakochaniec! I on mówi:
Kocham wszystkich subskrybentów kanału Paweł Malinowski. Bardzo kocham, o jak kocham.
ale kocie, przecież ty masz być informatykiem, a nie zakochańcem.
Kocham programować.
A, rozumiem, kochasz programować. No to słuchaj, zrobię ci z tego jaja taką pieczarę, że będziesz mógł sobie tak usiąść tutaj, hyc, i tutaj laptopa postawić, hyc, i będziesz sobie programował. Co ty na to?
Mega podoba mi się ten pomysł, kocham ten pomysł.
A tak wygląda on na naklejce. O, jaki uroczy jest. On wygląda jak to emoji z serduszkami w oczach. Bardzo słodka kicia. Ojojojojoj. Dobra, koniec tej słodyczy. Pora przejść do dwóch ostatnich Lost Kitties. Ale najpierw muszę posprzątać te okruchy. Teraz micemania, a jajko zostawimy sobie na deser. I słuchajcie, pamiętajcie, aby napisać, jaki kot dzisiejszego odcinka podobał się najbardziej. Mi aktualnie podoba się najbardziej ten brokatowy z chlebem na głowie. Oj, w ogóle ja nie pamiętam, czy otwierałem Majsmanie. Chyba nie otwierałem, chyba Martyna tylko otwierała. I zobaczmy, o, białe mleko, czyli najczęstsze niestety, no ale nie można zawsze mieć najrzadszych, prawda? Chociaż bardzo bym chciał, to, to no wiecie, no, czasem trzeba mieć też takie najczęstsze. O, gdzie jest naklejka? O nie, prawie zobaczyliśmy naklejkę, a naklejka musi być zawsze na koniec. Ej, teraz temu kotu muszę zbudować coś porządnego z tej, z tej glinki. No nie, nie mogę tak po prostu, tak wiecie, tak oszukiwać trochę. I tutaj mamy albo kubek z kawą, albo koronę. Nie wiem, co to jest. I kocie uszy. Ej, po co kotu kocie uszy? <gasps> Chyba że to będzie mysz, która udaje kota, żeby kot jej nie zjadł. Jest taka opcja. Kto obstawia, że będzie mysz? Przyzna- przyznać się. Ja obstawiam, że będzie tutaj mysz udająca kota. No, otwórz się, no. No dawaj, no wyłaź stamtąd, ty. Nie, to jest kot, który ma na sobie ser? Czy to jest szwajcarski szer, ser? Czy to jest kot z pudełkiem na grzbiecie? Czemu ty masz pudełko? A może to jest głośnik? Nie wiem, ale ten kot jest strasznie futrzasty, jakby Maine Coon. I spróbuję mu założyć kocie uszy dodatkowe. No po co dali to, jak się nie da założyć? A na pudełko? Oszukują! I patrzcie, co zbudowałem temu kotu. Mysz. Wygląda trochę creepy. Coś mi tutaj nie wyszło z tymi oczami, wąsami. No w sumie prawie nic mi tutaj nie wyszło w tej myszy. Pi, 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 pi. Nie no, trochę mi wyszła, trochę nie wyszła. Naj, naj, najlepiej chyba ten ogon mi wyszedł. Nie no, z buzi też całkiem sympatyczna, bardzo sympatyczna myszka. I ona udaje, patrzcie, kota. O, i udaje, że pije kawę. Teraz zobaczmy, czy się nabierze kot, kot, kot z pudełkiem.
A co to jest?
Pi, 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 piję sobie kawę, pi, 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 jestem kotem, pi, pi, pi.
A no tak, to jest kot, przecież ma ogon, to jest kotem. Pij sobie kawę, ja sobie idę zjeść coś tam, jakieś chrupki do, do kuwety, do kuwety posprzątać, sam se posprzątam w kuwecie.
Pi, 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 ale głupol nabrał się, ha, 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 pi, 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 pi.
Wcale się nie dałem nabrać. Będziesz moim koniem, będziesz moim mysim koniem. Wio, koniku, wio.
Pi, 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 jak delfin, pi, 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 pi. A teraz zobaczcie, jak wygląda na naklejce. Chyba odwrotnie. A, ten kot wpadł do pudełka, a nie nosi je na plecach. Przecież kot nie jest żółwiem. No zobaczcie, to wygląda, jakby ten kot był żółwiem. I sprawdźmy jeszcze na ulotce, bo, bo tego Majsmania naprawdę nie miałem chyba jeszcze żadnego. Mmm, ładna ulotka, bardzo ładna. Chyba powieszę sobie ten plakat nad łóżkiem. I sprawdźmy tutaj, o ja, kot z ośmiobitowymi okularami. Czadowo. I tutaj zobaczcie, tu jest napisane, jakie są rzadkie, jakie są super rzadkie. Ej, ja bym chyba chciał otworzyć więcej z Majsmanii. Dajcie znać, czy to dobry pomysł. Ja myślę, że to jest genialny pomysł. Więc jeśli nie chcesz przegapić odcinka z Majsmanii, Zostaw suba! I możesz też wbić na Insta, bo dodaję tam ostatnio więcej zdjęć, więcej niż bym chciał dodawać w ogóle. Ej, co, co jest grane? Co jest grane? Tu jest plakat? Aha, to jest plakat. Dobra, myślałem już, że naklejka, ale zapomniałem, że naklejka jest w środku, tutaj w środku. I uwaga, ostatnie jajko dnia dzisiejszego. O nie! Białe, czemu jesteś białe jajko? Proszę powiedz mi. Może otworzymy je tak jak tamto, bo mi się nawet podobało tamto jajko. No, powiem wam tak, no nie udało mi się tego otworzyć tak ładnie jak poprzedniego, ale zaczynamy oczywiście od tej saszetki z herbatą. Nie no, żartuję, tutaj nie ma żadnej herbaty. Tutaj jest artefakt, a nawet dwa. O, jakie wielkie! Patrzcie, kłębek włóczki. Miałem kiedyś włóczkę i muszelka. Muszelki chyba nigdy nie miałem. No dobra, jak spacerowałem kiedyś nad morzem, to trafiła mi się muszelka, ale to nie była z Lost Kitties, więc się nie liczy. A teraz kocie, ostatni kocie, kocie z miotu, ostatni miocie kocie, pokaż nam się tutaj. Oby to był ten fioletowy z okładki! To chyba ten fioletowy z okładki? Powiedzcie mi, czy to ten fioletowy z okładki? Wydaje mi się, że tak, ale ma inną minę. Zobaczmy na ulotce, czy jest taki jak ten, czy to jest właśnie ten. O nie, jest ten z ulotki, jest, czyli mi się trafił o ten, nazywa się Memez. No nie wiem, dlaczego się tak nazywa, ale jest ładny, brokatowy i, i bardzo mi się podoba i on tutaj trzyma, nic nie trzyma, on prosi o żarełko chyba, więc zrobię mu z tego jakieś żarełko. A tak wygląda nasz kot na naklejce i on wygrał jakąś nagrodę. Chyba nagrodę na, na osobę, która followuje mnie na Instagramie i na TikToku. Tak, to na, to na pewno taka nagroda, bo każdy kot ma Instagrama i TikToka. Zrobię mu z tego, słuchajcie, bardzo mięciutkie i pożywne pulpeciki! A dokładnie jednego. Ej, gdzie on poszedł? Zrobiłem pulpeciki, a on zniknął? No nic, no nic, no w takim razie tutaj macie następny film, tutaj macie poprzedni film, wiecie o co chodzi, nie? A tu, gdzie ten kot zniknął, możecie zasubskrybować kanał. O, schował się w pulpeciku! Toż co z niego rozrabiaka!